Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o temacie, który naprawdę wywołuje wielkie oburzenie u mnie. Uważam, że jako chrześcijanie nie powinniśmy do takich rzeczy nigdy dopuszczać, a niestety on jest bardzo powszechny, a mianowicie marnowanie i marnotrawstwo jedzenia. Dzisiaj żyjemy naprawdę w kraju dobrobytu, czy też dostatku. Niektórzy żyją w Polsce, niektórzy słuchają tego i żyją w Anglii, gdzie wiedzie nam się naprawdę bardzo dobrze i zazwyczaj mamy pełno jedzenia. Niestety zauważam, że to jedzenie jest marnowane. W mieście, w którym mieszkam, nie ma niestety koszy takich na śmieci, gdzie przyjeżdża samochód i zabiera te śmieci. Są po prostu wystawiane worki ze śmieciami przed posesję. I przez to, że one są wystawiane zazwyczaj wieczorem, a dopiero na następny dzień rano przyjeżdża śmieciarka, zabiera, to w nocy przychodzi bardzo dużo kotów, szczurów, lisów, rozrywa te worki i wygrzebuje to, co tam jest w tych workach, a bardzo dużo jest właśnie odpadków. Nawet zauważyłem, że kiedy jeździłem w nocy do pracy, że tak jak u nas w czwartki były odbierane śmieci, to po prostu w czwartki przychodziły lisy z nad rzeki i wybierały sobie to, co najlepsze z tych worków. W inne dni nie widziałem, także nawet lisy nauczyły się, że w czwartki są odbierane śmieci i dlatego przychodziły, rozrywały te worki i wyciągały jedzenie. Ktoś może pomyśli, no ale przecież tam są jakieś odpadki czy coś, co jest zepsutego. Bardzo często oczywiście były tam odpadki, ale też widziałem, że na przykład był cały kurczak albo taki pół kurczaka, które było wyciągnięte z takiego worka i po prostu leżało. Bardzo dużo właśnie niedojedzonego jedzenia, które wyrzuciliśmy. Możliwe, że się popsuło, ale czemu się popsuło? Możliwe, że po prostu za dużo tego jedzenia mieliśmy. I tak właśnie bardzo często jest, że my kupujemy pełno jedzenia, a potem nie zjadamy i wyrzucamy. Bardzo często też obserwuję niestety i w kościołach, kiedy po nabożeństwie jest tak zwany czas kawy, herbaty, jakieś ciasta, owoce, ciastka są wystawione, jak ludzie nabierają, a potem zostawiają i nie dojadają. Bardzo często widzę w restauracjach, czy pod restauracjami, ile jedzenia jest wyrzucanego i marnowanego, ponieważ ktoś zamówi, a potem właśnie nie zje i to wszystko idzie do kosza. Jak ludzie wierzący do tego powinni podchodzić? Czy my jako ludzie wierzący mamy prawo? Jeszcze raz podkreślę, czy my mamy prawo wyrzucać jedzenie? Jako ludzie wierzący wierzymy, że wszystko stworzył Bóg. Wszystko mamy dane od Boga. Bóg jak stworzył świat, na końcu powiedział, że to wszystko jest bardzo dobre. Poszczególne dni, kiedy stwarzał, mówił, że to jest dobre, a na końcu stworzył człowieka i to wszystko podsumował, to jest bardzo dobre. Więc jeżeli Bóg coś stworzył i jest bardzo dobre, to znaczy, że Bóg to stworzył i że wszystko, co mamy, to mamy właśnie od Boga. Dzisiaj chciałbym przeczytać dwa fragmenty bardzo podobne z Ewangelii Mateusza z rozdziału 14. Pierwszy jest z rozdziału 14 i wersety od 13 do 21. Jest to historia o nakarmieniu 5000. Gdy Jezus o tym usłyszał, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce puste, na osobność, a kiedy o tym usłyszał lud, poszedł za nim z miast piechotą. I wyszedłszy, ujrzał mnóstwo ludu i zlitował się nad nim i uzdrowił chorych spośród nich. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie jego i rzekli: miejsce to jest puste, a godzina już późna, rozpuść więc ten lud, aby poszedł do wiosek i kupił sobie żywności. A Jezus im rzekł: nie trzeba, żeby odchodzili, dajcie wy im jeść. Oni zaś mu powiedzieli: mamy tutaj tylko 5 chlebów i 2 ryby. A on rzekł: przynieście mi je tutaj. I rozkazał ludowi usiąść na trawie, wziął 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, pobłogosławił, potem chleby łamał i dawał uczniom, a uczniowie ludowi. Jedli wszyscy i byli nasyceni i zebrali z pozostałych odrobin 12 pełnych koszów. A tych, którzy jedli, było około 5000 mężów, oprócz niewiast i dzieci. I podobna historia, właściwie kartkę dalej, w 15 rozdziale, wersety od 32 do 39. Tutaj mamy nakarmienie 4000. A Jezus wezwał uczniów swoich i rzekł: żal mi tego ludu, albowiem już 3 dni są ze mną i nie mają co jeść, a ja nie chcę ich odprawić głodnych, aby czasem w drodze nie zasłabli. I rzekli mu uczniowie: skądże mamy wziąć na pustkowiu tyle chleba, aby nakarmić takie mnóstwo ludu? A Jezus ich zapytał: ile macie chlebów? A oni odpowiedzieli: 7 i kilka rybek. I kazał ludowi usiąść na ziemi. Wziął 7 chlebów i ryby i podziękował. Łamał i dawał uczniom, a uczniowie ludowi. I jedli wszyscy i najedli się i zebrali z pozostałych okruszyn 7 pełnych koszów. A tych, którzy jedli, było 4000 mężów, oprócz kobiet i dzieci. I rozpuścił lud. Wszedł do łodzi i przybył w okolice Magadan.
Tutaj w tych dwóch historiach widzimy, przynajmniej ja zwracam uwagę na dwie rzeczy. Jest niewiele jedzenia i Pan Jezus bierze za każdym razem to kilka chlebów i kilka rybek i dziękuje swojemu Ojcu za to, co ma. Po prostu dziękuję za to, co ma. W mojej rodzinie, odkąd pamiętam, od małego, było tak, że za każdym razem, kiedy siadaliśmy do posiłku, modliliśmy się przed tym posiłkiem, taką krótką modlitwą. Panie Boże, dziękujemy Ci za pokarm, który będziemy spożywać. Dziękujemy Ci za te dary, które mamy od Ciebie, za Twoją łaskę. Różnie to wyglądało. Taka krótka modlitwa właśnie przed jedzeniem. Za każdym razem dziękowaliśmy Panu Bogu za to, co mamy. I różnie bywało. Bywało tak, że bardzo bogato było, a czasami po prostu było trochę mniej. Ja później jako dorosła osoba również w mojej rodzinie za każdym razem przed jedzeniem modlimy się. Moje dzieci o tym pamiętają, zawsze się modlimy. Nieważne gdzie jedziemy, czy to jest McDonald's, zawsze modlimy się przed jedzeniem, dziękując Panu Bogu. Niektórzy się na nas dziwnie patrzą, po co się modlimy nad jedzeniem w McDonaldzie, przecież wiadomo jak to jest zrobione, pewnie się nie otrujemy. My po prostu zawsze dziękujemy za to, co mamy, bo wierzymy, że mamy to dzięki łasce Bożej. Różnie też bywało i u mnie w rodzinie. Może nigdy nie klepaliśmy biedy, ale czasami bywało tak, że zdarzyło się, że po prostu w lodówce było tylko światło. I dalej modliliśmy się i dziękowaliśmy Bogu, a Bóg w jakiś cudowny sposób dawał nam po prostu jedzenie. Na szczęście w większości przypadków nie było problemu właśnie z tym, aby kupić sobie jedzenie. Nieważne, czy było tego dużo, a bywało czasami, że było ponad miarę. Dziękowaliśmy Panu Bogu w modlitwie. I tak samo robił Pan Jezus w tych obu przypadkach. Podziękował za to, co miał, a potem łamał i dawał innym. I tak widzimy, że w pierwszym przypadku 5000 mężów plus kobiety i dzieci, a w drugim 4000 mężów plus kobiety i dzieci. Wszyscy tymi kilkoma chlebkami i rybkami się nasycili. Po prostu Pan Bóg tak to cudownie rozmnożył, że wszyscy mieli co jeść. I dokładnie tak samo było w moim przypadku. Niejednokrotnie nie było nie wiadomo ile pieniędzy i za każdym razem, kiedy jedliśmy, dziękowaliśmy, wszyscy byli najedzeni i wszyscy mieli pod dostatkiem, a niejednokrotnie otwierałem lodówkę i mówię, jak to jest, przecież zjedliśmy tyle, to już któryś dzień, a wciąż lodówka jest pełna. Po prostu z dziękczynieniem dziękowaliśmy za wszystko, co dostajemy od Pana Boga. Ale drugi aspekt, który zwrócił moją uwagę, to jest to, że i za pierwszym, i za drugim razem To, co zostało, nie zostało wyrzucone, tylko zostało zebrane do koszów. I w pierwszym przypadku widzimy, że mamy 12 pełnych koszów. Ja nie wiem, jakie to były kosze, ale to jest 12 pełnych koszów tego, co zostało, a w drugim przypadku 7 koszów tego, co zostało. Nic nie zostało wyrzucone. To pokazuje mi, że Pan Jezus nie chce, abyśmy jako ludzie, a w szczególności chrześcijanie, marnowali jedzenia. Jeżeli coś mamy, coś jemy, a coś nam zostanie, a może się tak czasami zdarzyć, to wszystko powinno być zebrane i powinno być odłożone. Nic nie powinno być wyrzucane, ponieważ kiedy wyrzucamy jedzenie i tak kiedyś widziałem właśnie tego kurczaka, no ja sobie nie potrafię tego wyobrazić, jak to może być, że cały kurczak został wyrzucony. Ja nie wiem, czy to był kurczak surowy, czy to był, nie wiem, rosół na nim ugotowany. Przecież to mięso jest do wykorzystania później i do jedzenia. To pobłogosławiliśmy przede wszystkim. Jeżeli mamy taki zwyczaj, a ja zachęcam i właściwie nie wyobrażam sobie, żeby ludzie wierzący nie dziękowali Bogu za to, co mają i nie modlili się przed jedzeniem, to błogosławimy to jedzenie i widzimy wyraźnie, że Jezus błogosławi jedzenie. Więc jeżeli mamy to pobłogosławione teraz od Boga Ojca, to to jedzenie, można powiedzieć, że ono staje się święte. Jak my możemy w ogóle wyrzucać to jedzenie? Ja wiem, że ktoś powie, no ale wiesz, to jak to z dziećmi jest, my tutaj jemy, dzieci zjedzą, nie zjedzą, my musimy dojadać, my już nie możemy dojadać, a wiesz, jak one to rozpaprają, to potem się nawet nie nadaje do żadnego przechowywania. I zgadzam się, rzeczywiście, ja sam mam dzieci, były te dzieci małe i wiem, jak jedzą. Natomiast też bardzo często zaobserwuję właśnie, kiedy dziecko przychodzi, o bo ono chce to, on tamto i tu troszeczkę ugryzie, tam troszeczkę ugryzie, tu rozpaprze, tu gdzieś spuści na ziemię, no i rzeczywiście to się potem może nawet nie nadaje do jedzenia, ale rodzice po prostu dają wszystko tym dzieciom, bo one chcą. My nie potrafimy nauczyć się, że jeżeli dziecko przychodzi, to dajemy mu tam kawałeczek ciastka, nie całe ciastko, tylko kawałek ciastka. Niech ono zje ten kawałek ciastka, to potem damy następny. W tym samym czasie unikniemy tego, aby ono właśnie zostało zmarnowane. Poza tym powinniśmy patrzeć i mieć regularne posiłki. Bardzo często zauważam, że dzieci przychodzą, albo są teraz głodne, to one chcą jeść, a potem, kiedy jest na przykład czas posiłku wspólnego, chociaż niestety zdarza się to coraz rzadziej, żeby ludzie mieli wspólne posiłki, no to one nie są głodne, bo coś muszą zrobić i właściwie każdy je w innym czasie. To powoduje, że nie potrafimy się zsynchronizować. Jeden zjadł już trochę, drugi jeszcze nie zjadł i po prostu wyrzucamy to, co nie zjedliśmy, bo nie jesteśmy w stanie zapanować nad tym, kto ile już co zjadł. Ale kiedy dostajemy i wierzymy, że dostajemy wszystko od Pana Boga, kiedy modlimy się na to, kiedy poświęcamy to, to już jest po prostu święte. To nie może być wzięte i po prostu tak sobie wyrzucone i zmarnowane. Na koniec otwórzmy sobie jeszcze pierwszy list do Tymoteusza. Pierwszy list do Tymoteusza, 4 rozdział i wersety 4 i 5. Bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem, albowiem zostają one poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę. Tutaj czytamy właśnie to, co stworzył Bóg. A przecież Bóg stworzył to jedzenie, dał nam to jedzenie, jest dobre i nie należy odrzucać niczego, nie należy niczego też wyrzucać, przyjmować to wszystko z dziękczynieniem, albowiem zostają one poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę. I to taki apel do w szczególności ludzi wierzących, którzy mienią się ludźmi wierzącymi. Módlmy się nad tym, dziękujmy Panu Bogu za to, co mamy, ale pamiętajmy, że jeżeli podziękowaliśmy, pomodliliśmy się, to to zostaje poświęcone. I to jest niewyobrażalne, abyśmy wzięli to, wyrzucili do kosza. Jeżeli wiemy, że mamy małe dzieci, po prostu dawajmy mniejsze ilości. To, że my damy mniejszą ilość dziecku, to nie znaczy, że my je głodzimy, bo my zawsze możemy dołożyć. A niejednokrotnie sami zobaczymy, że jeżeli sami jemy mniejszą ilość i sobie potem dokładamy, to zjadamy o wiele mniej. Tym samym powoduje to oszczędności i to wszystko można wyczytać w Słowie Bożym. Uczmy się przechowywać też żywność, zbierać tą żywność, mrozić. Mamy dzisiaj lodówki, zamrażarki. Nic się nie marnuje, nic nie trzeba wyrzucać. I tak jak było kilka rybek, kilka chlebków, zaczynajmy od tego, a zobaczymy, jak Pan Bóg nam pobłogosławi, jak to rozmnoży. Nie wyciągajmy wszystkiego, co mamy w lodówce, co nam oczywiście na co mamy ochotę, po troszeczku, a zobaczymy, jak Pan Bóg wspaniale to rozmnoży i zaoszczędzimy na naszym budżecie dodatkowo, a rzeczy poświęcone Bogu nie będą marnowane, ponieważ może dzisiaj mamy dobrze, może dzisiaj nam się dobrze dzieje, ale niestety przychodzą już trudne czasy, wzrost cen paliwa, energii. Niestety to będzie powodowało, że będziemy mieć coraz mniej, coraz mniej. Uczmy się zarządzać tym, co dostajemy od Pana Boga. Życzę Wam dobrego, błogosławionego dnia i zostańcie z Panem Bogiem.